Poszukiwacz złota. Idźcie na zachód.
Go west, young man, go west.
Dobra myśl.
I'll seek my fortune in the land of the cactus and tumbleweed.
Poszukam szczęścia w krainie kaktusów. Chcę na dziki zachód ruszyć, po bezdrożach dróg się włóczyć, z kojotami spać na prerii, to są towarzysze wierni. Przestrzeń, słońce, żar Teksasu, milsze mi niż zieleń lasu.
Oh, boy, I'm pooped. Pardon me, please. Is this the West?
Czy to zachód? Kto?
You, that's who. Is this the West?
Nie kto, tylko co? To zachód? Kto?
Can't you answer a simple question?
To proste pytanie. Kto? W porządku.
Okay, wise guy. You asked for it.
Sama się o to prosiłaś.
Sorehead.
Głupia sowa. Kto?
Pardon me. Where do I find gold?
Przepraszam, gdzie mogę znaleźć złoto? Hał.
Not how, where?
Pytam, gdzie? Hał.
Oh, boy, you're gonna get it.
Zaraz oberwiesz. Hał.
With my fist, that's how.
Ściągaj ten koc z pleców i walcz.
Take off that blanket and fight. Gold is where you find it, I always say.
Złoto jest tam, gdzie można je znaleźć.
Gold! I found gold!
Znalazłem prawdziwe.
Oh, boy, real gold.
Złoto, cały worek.
Dum-dee-dee-da-da-doo-da-da-dee. Uh-oh.
Jestem bogaty.
Contact!
Naprzód.
All right, come out, you dirty Western-type outlaw.
Wyjdź, bandyto.
You, that's who.
Kto? Ty.
Come out with your hands up.
Wyjdź z rękami nad głową.
Oh, no, not you again.
To znowu sowa.
How'd you get here?
Jak mnie znalazłaś? Kto?
Oh, get out of my way.
Uciekaj stąd.
Aha! Feet prints.
Ślady stóp.
He went that way.
Tam poszedł.
Come in.
Proszę.
Where'd he go?
Gdzie on jest?
Where'd he go?
Kto?
That crooked outlaw that stole my...
Ten bandyta, który ukradł mój worek.
Huh? You again. Get away from me, boy.
To znowu ty?
You bugged me.
Wynocha stąd. On gdzieś tu się ukrywa.
He must be hiding around here someplace.
Kto?
Go home, you kooky little hootie owl.
Wstrętne ptaszysko, wracaj do domu.
Get off.
Na pomoc!
Notice how this invisible shield protected me?
Idealne zabezpieczenie. Próbował ukraść mój obiad.
That guy tried to steal my lunch.
Kto?
He's gone.
Uciekła. Kto?
<laughs>